13 grudnia na sesji Rady Miasta kościerscy rajcy uchwalili budżet na rok 2024. W budżecie ujęto realizację długo wyczekiwanych przez mieszkańców inwestycji, m.in. budowę ogólnodostępnego, wielofunkcyjnego parku przy ulicy 8 Marca czy zagospodarowanie jeziora Gałęźnego.
I przede wszystkim po 9 latach udało się w tym budżecie już w prowizorium, a także przy uchwalonym budżecie ująć zadania, które w poprzednich latach były dzielone na raty, a między innymi dotacje dla organizacji pozarządowych, większe pieniądze na promocję miasta, pieniądze, które są zabezpieczone na Światowy Zjazd Kaszubów, czy też na projekt połączenia obwodnicy Kościerzyny z drogą 214.
W trakcie dyskusji nad dokumentem pojawiły się zarzuty, że przyszłoroczny budżet jest budżetem wyborczym i dlatego opóźniono m.in. finał rozbudowy kościerskiego stadionu.
Absolutnie nie jest to prawda i myślę, że wszyscy, którzy znają mnie i znają i wiedzą, w jaki sposób funkcjonuje miasto, a przede wszystkim wydziały inwestycyjne, wiedzą, że spowodowane opóźnienia są tylko i wyłącznie warunkami pogodowymi. Myśmy spróbowali zrealizować to zadanie, ale technicznie było to w tym momencie nie do zrealizowania, a zależy nam przede wszystkim na jakości. Z tego tytułu zdecydowaliśmy się na aneksowanie i przedłużenie umowy. A jeśli chodzi o budżet wyborczy, tak, jest to budżet wyborczy. W przyszłym roku jest rok wyborczy. Musimy zamknąć wszystkie inwestycje, wypłacić odszkodowania, wszystko ująć, aby w przyszłorocznym budżecie i kolejna rada, która zostanie wybrana, nie miała niczego, co mogłoby ją zaskoczyć. I z tego tytułu jest to na pewno budżet wyborczy.
Kolejnym zarzutem, który padł ze strony oponentów obecnego burmistrza, był fakt, że większość pieniędzy dla Kościerzyny udało się pozyskać dzięki aktywności polityków PiS.
U władzy był rząd PiS-u i to oni przydzielali środki. Te pieniądze naprawdę, proszę Państwa, nie mają barwy. Cieszmy się, że zrealizujemy te zadania w Kościerzynie i zostawimy to dla przyszłych pokoleń, dla naszych mieszkańców.
Z założeń przyszłorocznego budżetu wynika, że kwota 156 515 959 zł stanowić będzie dochód budżetu miasta. Natomiast kwota 165 711 115 zł to kwota zaplanowanych na przyszły rok wydatków. Jak łatwo obliczyć, deficyt wyniesie ponad 9 200 000 złotych. Pokryty on zostanie obligacjami, które miasto wyemituje na kwotę 7 700 000 złotych oraz nadwyżką z roku 2023 w kwocie 1,5 miliona złotych.